Dzisiaj mam ochotę sobie pofilozofować i w sumie nie powiedzieć nic konkretnego, także jeżeli Ci się to nie podoba, to wyłącz ten film. Kiedy miałem 13 lat, zdałem sobie sprawę, że nie chcę prowadzić normalnego życia. Wtedy chciałem grać w piłkę nożną, mieć willę w Hiszpanii i wydawało mi się to szczytem marzeń. I na przestrzeni tej drogi od 13 lat do tego, ile mam teraz, zdałem sobie sprawę, ile ludzi cię psuje. Jako dziecko masz te piękne wizje, celujesz w te wielkie rzeczy, wszystko wydaje ci się możliwe. A potem przychodzi świat i mówi ci, co masz robić. Dlaczego nie możemy być odklejeni? Dlaczego nie możemy funkcjonować tak, jak tego chcemy? Pewnego dnia wkurzyć się na swoją postawę i powiedzieć sobie: nie, nie będą mnie tak traktować. Pójść do tego narcystycznego szefa i powiedzieć mu wprost, że jest dupkiem. Nie chcę już więcej dla ciebie pracować. Chcę czegoś lepszego w życiu. Pójść do swojego partnera i powiedzieć: słuchaj, postawmy sprawę jasno. Ani ja nie pasuję do ciebie, ani ty nie pasujesz do mnie. Jesteśmy zbiorem przekonań swoich rodziców i teraz próbujemy kompensować sobie braki z dzieciństwa. To tylko program. Zanim zdecydujemy się na coś więcej, najpierw powinniśmy uzdrowić siebie. Goggins kiedyś powiedział, że on robił wszystko, co było okropne. Kiedy był otyły, musiał stanąć przed lustrem i przyznać sobie: okej, mam duży problem. I chciałbym, żebyś zrozumiał jedną rzecz. Tak naprawdę wszystko, czego się boisz, jest chaosem. Nieznaną częścią. Jeżeli nie chcesz zostać w miejscu, które tak bardzo cię przeraża, musisz uderzyć parę razy głową w ścianę i powiedzieć sobie: okej, wchodzę w to całym sobą. Co mam do stracenia? Czy naprawdę chcę dalej tak funkcjonować? Im wcześniej, tym lepiej. Pamiętam, jak wrzucałem swój pierwszy odcinek na YouTube'a i wręcz telepałem się, zanim kliknąłem opublikuj. No i co? Zrobiłem to. Minęło już prawie 5 lat i nadal funkcjonuję. A dzisiaj wręcz zachęcam ludzi do tego, żeby mówili, że jestem coachem, że mnie odkleiło. Życzę każdemu tego samego, bo nie chcę być normalny w świecie, gdzie ta normalność prowadzi do totalnego zgorzknienia. Tak też pozbyłem się potrzeby udowadniania komukolwiek czegokolwiek. Okej, Kuba, a więc chcesz mieć te materialne rzeczy. Dlaczego? No bo mi się podobają. Ale dlaczego ci się podobają? I tak drogą dedukcji zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę potrzebuję ich do tego, by przypodobać się ludziom, których nawet nie lubię. No okej, a więc muszę zrobić na odwrót do nich. Robić rzeczy, których bardzo się boję. Ludzie psują cię swoimi lękami. Mówią, że to głupie i tak powoli się gubisz. Patrzysz na siebie i nie wiesz, kiedy stałeś się tym kimś. A ja ci mówię dziś prosto od serca. Przestań dostosowywać się do świata, który próbuje cię wsadzić w swoje ramy. Więc jeżeli w dzieciństwie chciałeś czegoś wielkiego, a teraz wydaje ci się, że to było głupie, zastanów się, czy to naprawdę było głupie, czy po prostu pozwoliłeś innym zniszczyć w sobie to dziecko, które wierzyło, że może to zrobić, może to powiedzieć, może pokazać się w taki sposób, jaki chce. Ostatnio jednym z takich moich odkryć na temat siebie było to, że muszę wydawać więcej pieniędzy na doświadczenia. Po prostu pójść, rozpieprzyć kasę, zamiast ją chomikować. Tylko po to, żeby złapać świeżość umysłu. I znowu, żeby dojść do takiego wniosku, zrobiłem sobie dedukcję. Dlaczego nie wydajesz kasy? Bo chcę inwestować, żeby zapewnić sobie lepszą przyszłość. Ale czy naprawdę te 5-10% z twojego majątku cię nie zbawi? No nie zbawi. Więc dlaczego to robisz? Bo boję się stracić.
No a więc trzeba wejść w chaos. Jeżeli się czegoś boję, no to działamy. Restauracja, kawka na mieście, chcę droższego handpana, to kupuję droższego handpana, coś mi się podoba w sklepie, a wiem, że tego potrzebuję, nie patrzę na cenę. I nie robię tego, żeby komukolwiek cokolwiek udowodnić, tylko żeby zmienić wewnętrznego ja. Kolejna rzecz jest taka, że normalny świat po części zmusza cię do tego, żeby każdego głaskać. Powiem w ten sposób. Wielu ludzi kłamie, a kłamią dlatego, bo okłamują samych siebie. I co robią? Udają. Przed sobą, przed innymi, bo takich nauczono. Społeczeństwo nie znosi prawdy. Ludzie chcą prostych rozwiązań dla trudnych problemów, ale jeżeli przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat byłeś programowany w określony sposób, no to o czym my mówimy? Jak chcesz dokonać zmiany? Jeżeli przyznasz się, że nie kochasz swojego partnera, to jesteś egoistą, nawet jeżeli był toksyczny, nawet jeżeli był narcystyczny. Jeżeli powiesz, że nie chcesz żyć tak jak wszyscy, to jesteś odklejony. Więc ludzie kłamią. O tym, że jest dobrze, gdy nie jest. O tym, że są kimś, kim nie są. A najgorsze jest to, że robią to tak długo, że zaczynają w to wierzyć. Dlatego nie musisz nikogo głaskać, nie udawaj, że wszystko gra. Ja nie mam zamiaru być dla kogoś miłym, jeżeli przegiął pałę. Mój tryb domyślny to jest luz. Nie wymagam od innych bardziej od siebie, ale jeżeli ktoś nie dowozi, oszukuje mnie, no to sorry, ale będę chamski. Dlatego moje przesłanie brzmi: nie musisz dopasowywać się do tego cyrku, w którym wszyscy grają swoje role, zamiast być sobą. Świat nie potrzebuje kolejnego grzecznego kłamcy, który wpasowuje się w schemat. Świat potrzebuje kogoś, kto ma odwagę powiedzieć, jak jest. I teraz moje pytanie. Czy masz w sobie na tyle samodyscypliny, by wydobyć tę odwagę, zamiast grać w czyjś schemat? I myślę, że kolejną taką rzeczą na drodze do wyrwania się z tej gry płać rachunki, umieraj, jest to, że nie potrzebujesz niczyjej zgody, żeby żyć po swojemu. Nie potrzebujesz akceptacji rodziców, żeby iść własną drogą. Nie potrzebujesz zgody społeczeństwa, żeby robić coś inaczej. Nie potrzebujesz nikogo, kto da ci zielone światło. No ale właśnie, skąd w ogóle bierze się taka myśl, że ja potrzebuję na coś zasłużyć? Mam się postarać. Nie, nic nie muszę. Mogę sobie to założyć i realizować. Dlaczego nie? No ale programuje się nas, że musisz prosić o pozwolenie. O wszystko. Czy mogę wyjść na podwórko? Czy mogę mieć inne zdanie? Czy mogę robić coś po swojemu? Nie wolno tego, nie wypada tamtego, a już na pewno nie wolno się wychylać, bo jak się wychylisz, to będziesz miał hejt, a jak będziesz krytykowany, to co powiedzą, a jak powiedzą ci to, to już w ogóle się ośmieszysz. I nagle dorastasz, jesteś dorosłym człowiekiem, ale mentalnie nadal czekasz na zgodę. Zgodę rodziców, żeby nie zawieść ich oczekiwań. Więc dlatego na przykład nie powiesz szefowi, co o nim myślisz, bo mentalnie nadal czekasz na zgodę rodziców. Dlatego nie sięgniesz po to, co ci się należy. Tylko widzisz, nikt ci jej nie da, dopóki sam sobie jej nie dasz. Po prostu. Ludzie są zaprogramowani tak, żeby trzymać innych na swoim poziomie. Jeżeli zaczniesz robić coś inaczej, to automatycznie stajesz się zagrożeniem dla tego, co jest dla nich znajome. Jeżeli rzucisz robotę, której nienawidzisz i zaczniesz robić coś po swojemu, powiedzą ci, że jesteś nieodpowiedzialny. Jeżeli odetniesz się od toksycznych ludzi, powiedzą, że się zmieniłeś. Jeżeli będziesz żył tak, jak chcesz, powiedzą, że zwariowałeś. Jeżeli skończysz jakąś relację, powiedzą, że to dlatego, bo jesteś dziecinny. Bo ludzie nie znoszą tych, którzy mają odwagę podjąć się rzeczy, których sami nie potrafią. I dlatego będą gadać, próbować się zniechęcić. No ale teraz uwaga. I tak będą gadać. Więc skoro i tak będą gadać, to równie dobrze możesz robić to, co chcesz. A dlaczego nie?
Spróbuj sobie. Co ci szkodzi? Ogólnie nie jestem jakimś wielkim fanem serialów, raczej zapamiętuję z nich mało szczegółów, ale jest jeden, który zapadł mi w pamięci. Nazywa się Afterlife. Główny bohater traci żonę. I zamiast iść na terapię, zamiast szukać sensu w czymś innym, dochodzi do wniosku, że już nic nie ma znaczenia. Więc co robi? Przestaje udawać, przestaje grać rolę. Nie czuje potrzeby, żeby robić dobrą minę do złej gry. Zaczyna mówić ludziom prawdę prosto w twarz. I to jest cholernie uwalniające. Bo większość z nas żyje w teatrze, udajemy, że jest okej, kiedy nie jest. Mówimy dziękuję komuś, kto na to nie zasługuje. A Tony w tym serialu ma to gdzieś, bo zrozumiał, że życie to jeden wielki syf, jeżeli nie masz odwagi być sobą. Postanawia żyć wystarczająco długo, by ukarać świat, robiąc co tylko zechce. I to mnie uderzyło, bo wcale nie musimy czekać na taki sam moment, kiedy odejdzie od nas ktoś, na kim nam zależy. Możemy wykorzystać to zmęczenie udawaniem. Żyć wystarczająco długo, by w cudzysłowie ukarać świat, robiąc co tylko zechce. Chciałem założyć kanał, zakładam kanał. Chciałem podejść do tej dziewczyny, podchodzę do tej dziewczyny. To zmęczenie życiem według cudzych zasad, jakbyś był postacią w czyjejś grze. Więc teraz pytanie. Po co czekać? Po co czekać na ten przełomowy moment? Po co odkładać prawdę na potem? Przecież ty już to czujesz, to jest z tobą. Wiesz, że nie pasujesz do schematów, czujesz, że tak cię to uwiera, że nie wytrzymasz. Wiesz, że ta iluzja, którą nazywasz życiem, nie jest tym, czego naprawdę chcesz. Możesz żyć w strachu przed oceną, udawać, że wszystko jest okej, podporządkować się, dostosować, nie wychylać, albo możesz żyć wystarczająco długo, żeby pokiwać palcem na świat. Też żebyśmy mieli jasność, nie chodzi o zemstę, bo ona też jest destrukcyjna. Chodzi o świat, który każe ci siedzieć cicho, o społeczeństwo, które chce, żebyś płacił rachunki, nie robił nic ze swoim życiem i na końcu umarł. Nie dawaj im tej satysfakcji, działaj zgodnie z wewnętrzną intuicją, złam schemat. Bo jeżeli ty tego nie zrobisz, to kto inny? Jeżeli chcesz, możesz dołączyć do mojej społeczności na dole, jeżeli nie, twoja strata. Jeżeli chcesz, możesz kliknąć w odcinek obok mnie, jeżeli nie, też twoja strata.